Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku Drogi do Chwały. Kiedy nagrywam ten odcinek, no to pierwsza drużyna Time Warp dzisiaj znika z paczek, ale jeszcze możemy trafić Messiego i odbieramy nagrody za Division Rivals, Liga Piąta, ulepszone nagrody, coś tam otworzymy sobie i może trafimy jakiegoś obrońcę, no bo obronę chciałbym wymienić troszeczkę. Zaczynamy od player picka 84+, tutaj tylko złota karta, tutaj oczywiście również i 8, ja pierdolę. Liczymy, że coś dobrego z paczek poleci. Jedziemy, mega paczka, bez walkoutu, 8 czwóreczka tylko, wymienne 4 razy 83 plus. No kurde, no walkout byście chociaż dali wymienny, a nie. Niewymienne 4 razy 84 plus, no i tutaj walkout. Mamy SPO z Niemiec, Wirtz 89, on ma oceny, jest ok. I ostatnia paczka za nagrody, 10 razy 82 plus, no jest walkout na szczęście. Prawe skrzydło z Francji, to będzie Diani. Nic już więcej oczywiście dobrego nie ma, nawet informa. Dostaliśmy też niedawno paczki tutaj z nominacjami do Team of the Year, no ale nie będę tego teraz robił na odcinku, tam kogo to obchodzi, co ja tam wybiorę. Otworzymy sobie jeszcze 3 player picki 78 plus. Lecimy z pierwszym, no dawajcie kurczę, coś fajnego, nie? Może jakaś specjalna karta z tych player picków 8 czwórka tutaj widzę. Okej, dwa walkouty, spoko. Number 2, 8 czwóreczka nam od razu wyskakuje. No, mamy drugą, czy walkout będzie jeszcze? Niestety nie. I do trzech razy sztuka, lecimy, Time Warp, dawaj to, dawaj to. No nie będzie tam, kurde, Frimpong. Wiecie co, otworzymy dzisiaj sobie coś lepszego niż takie zwykłe paczki. Otworzyłbym chętnie ikonę, szkoda, że nie grałem za bardzo wtedy, kiedy wyszły te ikony. Pewnie byśmy chociaż z jedną otworzyli. Najbardziej interesuje mnie ten player pick, ale no nie starczy mi na niego foderu, a ta paczka jakoś mnie tak za bardzo nie kusi. A jest tutaj fajny player pick z bohaterem. Jedna z czterech kart, 8-7 plus. I tutaj nie są aż takie mega te wymagania, więc otworzymy to po spotkaniu. Przetestujemy sobie dzisiaj inne ustawienie naszej drużyny. Ronaldinho na SPO. Wrzuciłem Babę na środek obrony, no bo jak ma taką pozycję, no to fajnie by było go wykorzystać. Prawie pełne zgranie. Gac był na ławce, dałem go tutaj z Limbombe, się ładnie łączy, nie może być on na ławce, bo wtedy Limbombe ma lipa ze zgraniem. Lipę ma ze zgraniem. Dam jeszcze tutaj Babie cień, bo nie wiem dlaczego go jeszcze nie ma. <laughs> Nie jest za wysoki ten Baba, 1,82 m, ale ma tego Air Forcera, 93 skoczności i też chcę zobaczyć najbardziej tego Ronaldinho na SPO, bo kurczę, jednak na tej lewej pomocy zawsze nim Grałem w poprzedniej edycji, robił sporo, ale może na tym SPO będzie robił więcej. No trzeba testować, trzeba zobaczyć, czy będzie to lepiej wyglądało, czy nie. Przekonajmy się. Pasy 1906. Zobaczmy skład. O, Dudek na bramce, od razu Polska nas wita. Fodi Baleba, Maradona 79, Rooney, Hazard. W ogóle zapomniałem, bo po tej takiej przerwie, gdzie nie nagrywałem, miałem tam kilka trafów, porobiłem screeny i teraz mi się przypomniało, że tą Fodi trafiłem w tej lepszej i tej gorszej wersji ikony zimowej. A tak poza tym to już takiego nic chyba lepszego nie było, więc już tam nie będę tego wrzucał teraz takim opóźnieniem, ale teraz tak mi się przypomniało, to wam mówię. Ja pierdzielę, nie? No i już Rooney leci, wyjdziemy bramkarzem. Nie, no kurde, tak to nie może wyglądać. Nie chcę, żeby to wyglądało tak jak w poprzednim odcinku. Pomyślmy troszeczkę, a nie tak na pałę, żeśmy w ogóle nie wiedziałem, do kogo ja chcę podać tą piłkę. No nie. Jak to tak łatwo wyszło, chłopaki? Camavinga, leci Maradona. W ogóle Maradoną 79. Rooney nie ma, nie ma takiej... No i po co ja tak podałem tą piłkę? A co on chciał zrobić? Na razie <laughs> podania, które chce wykonać, dochodzą. Guts. O nie, nie wiem, czy nie było spalonego? Kurde, nie było, mogłem fineskę walnąć. Nie będzie nic. Dawaj tą piłę, Cambiasso. Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho i uderz to, chłopie! Pięknie! Ronaldinho! Mamy już brameczkę, on strzela pierwszy. Okej, fajnie. Podanie do Sandro. Na skrzydełku. Do Tottiego górą. On to na pewno przyjmie. Z pewnością Totti. Technika. Ronaldinho. Spróbujmy fineski! No dobij to ktoś, ja pierdzielę, to było naprawdę fajne. To, co się na pewno rzuca w oczy, to też gameplay chodzi na pewno lepiej niż w ostatnim odcinku. Gram wcześniej, to też na pewno ma duży wpływ, żeby tylko nie podał do tego Rooneya i będzie okej, dobra, dobra, Camavinga pięknie. I teraz piękne podanie. Dobrze tam wypuszczony Guts, podanie do Tottiego jeszcze tutaj do Camavingi. No i o to chodzi, 2-2. Chłopaki, na spokojnie, tylko się nie pomylcie. Bo on tutaj, on szuka właśnie tej luki. No i znalazł, niestety znalazł tą lukę, dobre podanie, Eden Hazard. Dawaj Ronaldinho, wyprzedzisz tego Mendiego. Podanie do... Ale to miało być do Sandro, dlaczego tam? Maradona, jeszcze tutaj wychodzimy, no i niepotrzebnie... <laughs> Co? Jak? Co to było w ogóle? Nie wychodźmy tylko tymi obrońcami. Bo nie ma... Ale ten Maradona ma tragiczne strzały, ty. W ogóle jestem chyba jedynym człowiekiem, który zrobił babę w ewolucji. No nie sądzę, żeby... No i co on ma z tymi strzałami? Poda na 100%, to było tak pewne, ale Marquez... Baba, baba, liczymy na ciebie, babuś! Maradony...
Jestem po prostu zaskoczony, jak moja obrona się rozjeżdża. To jest dziwne. Jest tutaj Guts, podaje do Tottiego i Drivenik. Mamy to. 3-5. Jeszcze się nie poddajemy, nie ma takiej opcji. Okej, Guts. Jeszcze tutaj, ale nie, Baba! <laughs> Czy Maradona będzie chciał coś? <laughs> No na pewno nie strzeli, bo on ma beznadziejne strzały i dobrze, nie ma nic. No Wayne Rooney. Dobra, nie ma. Bierzemy obronę wysoką, zobaczymy. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. <laughs> Kurde, no nie, tak nie może być. Mamy jeszcze, no już raczej tego spotkania niestety nie wygramy, ale mamy okazję. Camavinga, spokój zachowany. 4-6. I teraz Totti. Okej, patrzcie to, 5-6, nie? Ostatnie minuty tego spotkania, tak naprawdę minuta teraz została. Spróbujmy włączyć pressing, jak odbierzemy jeszcze, to może się uda, ale... No właśnie, no i odebraliśmy prawie i... Dobra, dobra, dobra! Jest Totti! Uwaga, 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 lecimy z ostatnią akcją w tym spotkaniu. Ronaldinho podaje do Tottiego. Totti! <laughs> Nie wierzę, nie wierzę, 6-6 udało się, oczywiście to są rywalce, nic to nam nie daje, ale okej.
Yep.
Dostałem w karnecie jedną ewolucję, którą chciałem właśnie ogarnąć. Fajną dla Limbombe. Zaraz wam ją pokażę. Zwiększa ona bardzo fajnie podania, no bo 72 podań na pomocy, teraz ma 82 podań, 83 fizyki, ale miał 73, no to kurde, o 10 punktów muszę go zrobić, muszę, no będzie o wiele lepiej wyglądał. No i dobra, zabieramy się za tego player picka z bohaterem. Pierwszy skład, na niego przepalamy. Skład numer 2, 86 oceny ogólnej i przepalam tutaj dwie karty, którymi trochę pograliśmy. 147 spotkań, pan Pepe, pan Capdevila, 165 spotkań. Dziękujemy panom za grę, ale czas na inne karty. I laścik, skład o ocenie 85, oceny ogólnej. Przepalony. Chciałbym trafić jakiegoś obrońcę. Obrońcę fajnego, byłoby naprawdę przyjemnie. Mamy tutaj 4 karty do wyboru, no to kurde, może ktoś poleci, jakiś Lucio. Lecimy, zaczynamy, niech będzie ten pik jest Forlan. Nie no, mam go w lepszej wersji, oczywiście z fineskami, nie z jakimiś bezużytecznymi powershotami. Niech będzie teraz pik numer 1. O kurde, De Rossi! Ej, on może być dobry. Wygląda fajnie, wygląda naprawdę fajnie. Dobra, lecimy dalej. Ten pik, kto tutaj będzie? No mamy obrońcę, ale on raczej się nam nie przyda. Liga Portugalska oczywiście miałby pełne zgrania, ale raczej go nie wybiorę. I został nam ostatni player pick. Zobaczmy, kto Będzie z tego player... Berbatow, nie, nie, nie. De Rossi 200 tysięcy kosztuje, także jest to naprawdę bardzo fajny traf. No wybieramy go tutaj, same podstawowe wersje, praktycznie nic nie warte. De Rossi, jeszcze tutaj się upewniamy, 200 tysięcy. Wszystkie statystyki powyżej 80. Jakie to ma playstyle? No wszystkie praktycznie do obrony, 1,84 m. Naprawdę wygląda solidnie, nie powiem. Tylko problem jest taki, że kurde no, gdzie ja go tutaj wrzucę, nie? No bo mam Kamawingę, mam Babę. No nie ma za bardzo tutaj dla niego miejsca, nie? No możemy go wrzucić na jedno spotkanie. Będzie miał tutaj pełne zgranie. Ogólnie cały skład ma teraz pełne zgranie. Przetestujemy go w tym jednym spotkaniu, ale Camavinga to jest nasz kreator, no to jest niesamowita karta. Nie mogę go na ławce trzymać, no ale wyjątkowo jeden meczyk dzisiaj niech sobie posiedzi. Manchester United best. Dobra, drużyna Courtois, Koundé. Pani na środku obrony, Yaya Toure, Matuidi, o Mbappé. Dobra, <laughs> to może być mocne spotkanie. No i już traciły piłkę, jestem fenomenalny. Mbappé kontra moja obrona i Baba, czy on tutaj coś zrobi? Dobra, dobra, na spokojnie. O Jezu, dobrze Howard. Nie ma nic, dobrze Cambiasso tutaj był ustawiony. Lipa, nie, lipa. Dobra Baba, pięknie. Dobrze się tutaj przełączyłem. I Gats. O, ale mamy miejsca, jedziemy. Totti. Dawaj, dawaj, wbijaj tam w pole karne. Totti, zróbmy bolorola. Gats, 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 wbijamy, zatrzymanie z piłką. Podanie do Ronaldinho Gaucho. O, kurde, no ale to było dobre. Nie wychodźmy obrońcami, na spokojnie. Tutaj pani Scott, on wychodzi obrońcą, bo tą Scott tak wyszedł. Dobrze, Baba. Musi to być nasza akcja. Podanie do pana Tottiego i Driven. O to chodzi. Mamy to 1-0. Dawaj, dawaj, dobrze, okej. De Rossi odebrał tą piłkę i teraz podanie do pana Gatsa, lecimy! Driven! Nie, kurczę. Na kogo ja bym miał tutaj nawet wrzucać? Ale możemy wrzucić tak. I... O Jezu. <laughs> Ronaldinho! Ajajaj, no kurde, chciałem się zatrzymać, ale dobra, może to wyjdzie. Ronaldinho, prawie trzy kreski i tyle nad bramką było. O Jezu, jakby coś zlagowało, ale Ronaldinho... On tu nie laguje. Fineska Ronaldinho. Jest 2-0. No druga brameczka już naszego Brazylijczyka najpiękniejszego w tym odcinku. Ronaldinho. I mamy tutaj dużo miejsca. Ronaldinho, podanie do pana Gatsa. Ma mocne uderzenie, przepraszam. 3-0. I to mi się podoba. Tutaj to dobrze chodzi. Do Tottiego, dawaj. Mocne uderzenie. <laughs> Idź z tym Kundę, czy kogo ty tam masz na obronie. Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho Gaucho. Dawaj. <laughs> Totti. Jedziemy Ronaldinho Gaucho.
O, ho, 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 ho. To jest dopiero pierwsza połowa tego spotkania. W drugiej to się jeszcze może <laughs> bardzo dużo zmienić. No, a, <laughs> dobra. Supek na szczęście nas ratuje. Pa, jeszcze dał radę mi to jakoś tam odebrać, wystawić nogę. Kylian Mbappé. Kylian, nie ma żadnych strzałów Kylianem. Kylian Mbappé, ale ta, na pewno wygra z moimi obrońcami. Ty żółwiu jeden, idź mi stąd. Podanko i teraz do pana Gatsa, piękne podanie po długim. Jest od słupeczka 4-0. No i chyba rage quit, rywal już się poddaje. Tak jest, mamy to. Otwórzmy sobie oczywiście klasycznie coś na sam koniec, 10 razy 82+. Plus. Jest walkout. Ale to nie wszystko oczywiście, będziemy coś jeszcze otwierać. Na pewno jakieś 8-5 plus razy 2. Tu mamy Tonaliego. Fajnie jakby Uuu, Cristiano Ronaldo. Si, wita nas, ale szkoda, że nie ma informa. Może tutaj 3 razy 8-1. Uuu, patrzcie, mamy walkout. Chciałem to otworzyć, bo może inform by poleciał. Nice, o, Irena Paredes, dobra, bo nie spojrzałem na pozycję. Mówię, może Putellas? 85 plus razy 2. Dawajcie specjalną kartę Nimati H U. To będzie Bastoni 87. Pedri. On ma 90 oceny ogólnej? Tak jest, elegancko. Dobra, to będzie ostatnia paczka jeszcze raz, 2 razy 85 plus, no bo z tej paczki jest większa szansa, że coś poleci dobrego, ale na razie to mamy złotą kartę, to będzie Caicedo i nie ma podwójnego kautu, ale lipa. Tak więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i takim składem, jakim widzieliście, którym graliśmy w dzisiejszym odcinku, będziemy wchodzić na ligę weekendową. Oczywiście z Camavingą. De Rossi sobie wejdzie jak coś z ławeczki i mam nadzieję, że no damy radę te 9 winków <laughs> wbić. Trzymajcie się do następnego. Cześć!